Cześć, widzę w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zrobimy sobie świątecznego vloga, który był przeze mnie nagrywany przez kilka dni, bo jednak no właściwie nagrywałem to po prostu w odstępach czasowych, to też po prostu przez te krótkie wideo mówię, więc po prostu no zapraszam was do oglądania tego świątecznego vloga, w którym przygotujemy sobie właśnie mój pokój na ten świąteczny, adwentowy czas oraz oczywiście kilka innych rzeczy, więc jeszcze raz zapraszam. Mamy sobotę 3 grudnia i właśnie udajemy się na film Wakanda Forever do kina. Aktualnie jesteśmy w Auchan i zrobimy sobie taki mały przegląd klocków. Tutaj jakieś pojedyncze zestawy z City, następnie Duplo, to wiadomo, że nas raczej średnio interesuje. Mamy też jakieś zestawy z Friends. Tutaj widzę naprawdę no <laughs> fajną promocję na ten zestaw ogólnie z Awatara. Całkiem spoko secik, ale raczej sobie go odpuszczę. A tu jeszcze kilka zestawów z Ninjago, na przykład krążownik jest całkiem spoko. A to też w dobrej cenie nawet. Natomiast tutaj robi się ciekawie, ponieważ mamy zestaw, po który przyszedłem, czy oczywiście ten z Wakanda Forever i on idzie ze mną, bo kosztuje tylko 96 zł, także naprawdę spoko. A tutaj proszę, jaka ładna choinka, wow. Ale to ładniejsze oczywiście. W tym momencie znajdujemy się u mojego taty, oczywiście jestem już po filmie Wakanda Forever i muszę przyznać, że był to całkiem fajny film. Uważam, że po prostu no, podobał mi się, aczkolwiek było kilka takich troszeczkę nudnawych momentów, ale ogólnie naprawdę na plus i postać Namora ogólnie bardzo fajnie napisana, naprawdę super. Także myślę, że z czystym sumieniem dla fanów Marvela mogę polecić. No i zestawik już przeze mnie tutaj budowany jest. Jego recenzja prawdopodobnie pojawi się po prostu na dniach na kanale, bo naprawdę no minifigurki są przepiękne, na przykład ten Atuma, no to już w ogóle konkretny kozak. No to jest dosłownie kurde pleże dla mnie, no ten zestaw jest piękny. Siema, dzisiaj jest poniedziałek, 5 grudnia i dzisiaj wyruszymy w taką trasę, by kupić kilka świątecznych, takich klimatycznych rzeczy do mojego pokoju. No i pierwszą taką świąteczną rzeczą jest oczywiście makieta Hoff, którą sobie już tutaj zrobiłem na taką właśnie świąteczną, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście właśnie odcinka z tą makietą Hoff w wersji świątecznej, to oczywiście obczajcie sobie, tutaj macie odnośnik do tamtego odcinka, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, ale my dzisiaj nie o tym, bo dzisiaj bierzemy sobie pieniążki i lecimy coś kupić. Ja już sobie oczywiście wyszedłem i ogólnie plan jest taki, że idę sobie do sklepu kupić kilka właśnie rzeczy do ozdobienia mojego pokoju. Jakieś takie, wiecie, lampki, jakieś takie mikołajki czy coś w tym stylu. Właśnie takiego mocno świątecznego. I też jakieś prezenty dla bliskich, bo właśnie się Wigilia zbliża, więc trzeba się w coś zaopatrzyć. No także ja sobie lecę i jeżeli <clears throat> coś ciekawego znajdę, to oczywiście wam nagram właśnie, no, co to po prostu jest. No dobra widzowie, jesteśmy w Delc i tutaj jest tego naprawdę sporo, więc pewnie coś wezmę zaraz. Dobra widzowie, coś tam w tym Delc kupiłem, ale oczywiście przegląd wszystkiego zrobimy sobie, jak już wrócę do domu. No a teraz jeszcze idziemy sobie do jakichś innych sklepów po jakieś inne rzeczy.
Okej, właśnie wyszedłem z Kauflandu, kupiłem sobie pierniki, w sensie dla mamy, głównie na prezent na Mikołaja. I słuchajcie teraz. Teraz jak idę, po prostu słychać te pierniki, <laughs> więc trochę się wkopałem. Trochę to mocno słychać, ale trudno i idziemy sobie teraz do Action jeszcze. O, patrzcie, Lego tu mają i to nawet w całkiem spoko cenach, ale te ciekawe zestawy już raczej mam, więc tutaj nic raczej mnie nie porywa, ale za to kilka alejek później mamy oczywiście Arizonki, które to już pójdą sobie ze mną. Zapraszam do twojego nowego pana, czyli mojego brzuszka. Delicje. No dobrze, moi drodzy widzowie, ja już po wszystkich zakupach, wszystko sobie ogarnąłem to, co chciałem. Oczywiście Arizonkę jeszcze będę sobie teraz siorbał. No i widzimy się, jak już będę w domu i wszystko będę sobie rozpakowywał z tego mojego plecaczka, więc no, widzimy się już po przejściu na kolejną scenę tego filmu. Dobra, ja już w domu, słuchaweczki do ładowania, bo muszą się tutaj naładować. Włączam sobie Xboxa, za chwileczkę będę sobie jakieś muzyki słuchał. A my zróbmy sobie wspólny unboxing rzeczy, które kupiłem z mojego plecaka. No i dobra, no ogarnąłem sobie mniej więcej jakieś oświetlenie, żeby było jakoś nieco jaśniej, ale zaraz będzie jeszcze jaśniej, ponieważ kupiłem również tutaj światełka, ale może o tym zaraz. Najpierw jakaś taka kokardka wziąłem, bo w sumie tania, chyba z 2 zł, więc może się przydać gdzieś. Następnie uszy renifera, które ma w planach dać sobie na pewną konstrukcję z Lego, którą zobaczycie potem, właśnie udekorowaną w ten sposób. Wziąłem też ten wieniec, bo również był mega tani, chyba z 3-4 zł, więc git. Mamy też pierniczki takie, ale to właśnie dla mamy na Mikołaja, więc kiedy to oglądacie, to już prawdopodobnie je dostała. Mamy też właśnie rzeczone lampki LED takie, 100 sztuk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po odpakowaniu. I jeszcze taki ćwok, w sensie taki jakby krasnal Mikołaj, co to tam jest, wziąłem, bo też w miarę tani był. Także tak to wygląda. Świąteczne zakupy i zaraz to wszystko sobie rozłożymy i zobaczymy, jak mój pokój będzie wyglądał przepełniony tym świątecznym stuffem. Także no ja się biorę do roboty i widzimy się za chwilę. Okej, najważniejsza rzecz, czy oczywiście czy lampki działają i udało się, moi drodzy, działają, ale jeszcze muszę je tutaj troszkę właśnie porozlokowywać, więc zaraz zobaczycie właśnie rezultaty. No i moi drodzy, wszystko już gotowe, więc zobaczcie tutaj, jak to wyszło. I tak oto prezentuje się właśnie ten regał ozdobiony tymi lampkami, które świecą się co jakiś czas na różne kolory. Teraz na przykład włączył się zielony, niebieski, potem był żółty, czerwony, a potem wszystkie naraz tak świecą.
I tak to właśnie <laughs> wygląda. Jest to ogólnie podłączone tak, że tutaj sobie tak to zawinąłem przez wszystkie te regały oczywiście, żeby to było tak mniej więcej obok tych wszystkich figurek i tak dalej. Jest to właśnie zawinięte jeszcze tutaj na samej górze przy Marvelu i jest to ogólnie tutaj, zobaczcie, tak jakoś dziwnie to wchodzi w łóżko, dlatego że po prostu tutaj sobie to przeciągnąłem przez tył łóżka, tam z tyłu też to się tutaj pewnie, zobaczcie, świeci i jest to, o tutaj teraz wszystkie kolory, to zobaczcie sobie, jest to ogólnie tutaj właśnie tak zrobione, żeby mi tutaj się to po prostu działało, bo tutaj właśnie jest kontakt, przy którym jest to, o, teraz ładnie to wygląda, w sumie teraz najlepiej wygląda na światełkach, kiedy wszystkie kolory są po prostu włączone i tutaj właśnie jest to ładowane, w sensie przez to właśnie to działa, że jest to w kontakcie, no i tak to właśnie się prezentuje, te światełka. Uważam, że naprawdę bardzo <laughs> fajnie to wyszło. Tutaj jeszcze to <laughs> sobie to przykleiłem, bo to ogólnie się przykleja, potem to zerwę już po tym świątecznym oczywiście klimacie. No i tak, tutaj chyba <laughs> najciekawsza rzecz. W zeszłym roku ogólnie kupiłem ten zestaw i dałem sobie na niego czapkę Mikołaja, a w tym pomyślałem, że kupię sobie takie rogi Renifera i właśnie na ten hełm sobie te rogi Renifera tutaj dam. No i tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem ciekawie się na to patrzy. Tutaj jeszcze kalendarz adwentowy w ogóle <laughs> dostałem od mamy z Kindera, bo z Lego w tym roku nie kupiłem, bo uważam, że nie potrzebuję żadnego z tych z Lego, więc dostałem taki całkiem fajnie. Tu mój oczywiście mocek z Kajem i Moro. No a tutaj jeszcze mamy <laughs> ten wieniec, który <laughs> śmieszy tutaj oplata sobie tą moją lampkę, więc no jest śmieszna sprawa. A tutaj jeszcze taki jakby bałwanek, czy co tam jest. Więc tak to ogólnie wygląda, jestem naprawdę bardzo z tego zadowolony, jak właśnie te lampki wyszły, że udało się je rozplątać, bo to chyba zawsze <laughs> jest największy problem i ogólnie, że tak naprawdę całkiem fajnie, ładnie to właśnie wyszło. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie jutro rano wyglądać, ale ja jestem na ten moment naprawdę zadowolony. No i tak to, moi drodzy, wygląda rano, w sensie kiedy już sobie wstałem i tutaj te lampki dalej się świecą, oczywiście, w sensie, oczywiście na noc je wyłączyłem, ale teraz sobie je znowu włączyłem i prezentują się już tak. No i oczywiście mój pokój już świąteczny tutaj wygląda w ten sposób rano właśnie, gdzie są te rogi, tutaj te światełka, tamta powiedzmy złota kokardka czy coś w tym stylu. No ogólnie jestem bardzo zadowolony z przebiegu tego odcinka, w sensie przez to, co udało mi się przez ten odcinek w trakcie tego filmu po prostu zrobić, czyli być na Wakanda Forever, nagrać wam wrażenia po tym filmie, nagrać wam, jak znalazłem naprawdę fajną przecenę na ten zestaw, ten zestaw, którego recenzja będzie za niedługo na kanale, oraz oczywiście kilka innych rzeczy, takich jak na przykład właśnie udekorowanie mojego pokoju na ten świąteczny klimacik. Więc ja dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale, jeżeli wam się spodoba, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę wraz z subskrypcją, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków na moim kanale. No i widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach, na przykład w recenzji tego zestawu, albo kilku innych rzeczach na tym kanale. Także cóż, do zobaczenia i cześć!